GTA 3 to pierwsza z gier, którą miałem przyjemność odpalić na Pentium 3. Pomimo że był to już rok 2002 i na rynku panowały jednostki z Pentium 4, poczciwa trójka wciąż dawała radę z nowszymi tytułami gier. Był to również okres, kiedy AMD mocno deptało Intelowi po piętach, wskutek czego Intel szybko i w popłochu zdecydował się wypuścić na rynek niedopracowany jeszcze Pentium 4, co skutkowało tym, że procki Pentium 3 o nazwie kodowej Tualatin okazywały się lepsze od czwórki. Osobiście muszę przyznać, że bardzo dobrze wspominam pracę na jednostkach z trójkami w sokecie. W dzisiejszym odcinku cofnę się zatem do roku 2000 i poskładam tą oto jednostkę Optiplexa z Pentium 3. Będzie to zestaw bardzo łatwy do złożenia, z którym myślę, że poradziłby sobie każdy początkujący retro pasjonat. Jego dokładny model to GX110. Jest to komputer z drugiej generacji serii Optiplexów, a jego następcę z serii trzeciej miałem okazję składać w odcinku 71. Jednostka będzie zasilana najmniejszym, jaki miałem okazję trzymać w ręku zasilaczem. Posiada on moc zaledwie 85 W. Całą płytkę z elektroniką można łatwo z niego wyciągnąć, dzięki czemu jest prosty w czyszczeniu. Jak wiadomo, cały syf najbardziej lubi osadzać się w zasilaczu, dlatego warto o niego zadbać. Aby przewody nie majtały, przyczepię je do obudowy niezawodną trytytką. Inaczej niż w większości zasilaczy wentylatorek jest tutaj mocowany na zewnątrz. Przy montażu ważne, żeby nie zapomnieć o mocnym dokręceniu przewodów uziemienia. Co ciekawe, zasilacz trzyma się jedynie na jednej śrubce, wystarczy wsunąć go w odpowiednie miejsce w obudowie. Właściwie całość powinna być przymocowana na trzech śrubkach, ale przy produkcji chyba zapomnieli o wywierceniu dwóch pozostałych otworów. Właściwie na tej jednej dosyć stabilnie się trzyma. Zasilanie jest poprowadzone krótkim przewodem, aby nie przeszkadzał w montażu płyty głównej, jest schowany za tą blaszką.
Zasilacz mamy z głowy, pora na resztę podzespołów. Na płycie głównej wszystkie podstawowe złącza, nie ma tu dodatkowych bajerów. Jak zwykle przy starym sprzęcie trzeba sprawdzić, czy wszystkie elementy są w porządku. No i takie mocowania radiatorów to ja lubię najbardziej. Podobne posiadał również AMD. Pod spodem znajduje się uwalona pastą trójeczka. Jak widać, ktoś trochę przesadził z ilością, która rozlała się na płytkę procesora. Za chwilę spróbuję go doczyścić. Jest tu proc typowo z 2000 roku o taktowaniu 933 MHz z pamięcią podręczną 256 KB, a jego nazwa kodowa to Coppermine, w wolnym tłumaczeniu kopalnia miedzi, chociaż za dużo tego metalu chyba byśmy z niego nie wyciągnęli. Najbardziej pożądanymi natomiast prockami Pentium 3 były Tualatiny. Niektóre posiadały dwukrotnie większą pamięć podręczną oraz zawrotną prędkość aż do 1,4 GHz, kiedy dla zwykłego użytkownika PC-ta przekroczenie granicy 1 GHz to już był kosmos. Pamiętam również, że w latach szkolnych ścigaliśmy się z kumplami, kto ma lepszy komputer, a wyrocznią była ilość gigaherców na sokecie. Powiem, że ciężko było doczyścić procesor, ponieważ pasta rozmazywała się po płytce, no ale w końcu się udało. Powierzchnia styku procesora z radiatorem jest tu bardzo niewielka, dlatego tu wystarczy naprawdę mała kuleczka pasty. Radiator należy umieścić odpowiednimi wcięciami na sokecie, tak aby nie miał możliwości ślizgania się na paście. W slotach pamięci możemy umieścić maksymalnie 512 MB typu sdram. Ja natomiast w jednym umieszczę skromne 126 MB. Szału nie ma, ale na odpalenie jednostki starczy. Teraz można już umieścić płytę główną na odpowiednich zaczepach. Zaczepy spełniają również rolę styku płyty do masy. Również w tym przypadku całość jest przykręcana tylko jedną śrubką.
Jeśli chodzi o zasilanie, trzeba tu podpiąć dwie wtyczki. Trzy króciutkie taśmy umieszczę teraz na złączach IDE. Pod jedną z nich będzie podpięty dysk WD o pojemności 10 GB. Dysk natomiast jest przykręcany do specjalnych sanek. Następnie sanki wsuwa się w obudowę. Na drugim poziomie nad zasilaczem i dyskiem znajdą się napędy. Będą one umieszczone na takiej wsuwanej blaszce. Umożliwia ona szybki demontaż stacji dyskietek i napędu CD jednocześnie. Napęd CD również jest wsuwany. Natomiast stacja dyskietek trzyma się na zaczepach. W odróżnieniu od standardowych napędów ten jest zasilany taką samą wtyczką jak stacja dyskietek. Na riserze znajdują się zaledwie dwa złącza PCI. Istnieje natomiast możliwość rozszerzenia go o kolejne dwa ESA, ale wiąże się to z zakupem kolejnego risera. Riser przykręcony jest do specjalnej blaszki. Podobnie jak na płycie Vectry z odcinka 74 jest tu umieszczona dźwigienka, za pomocą której riser wpychany jest do odpowiedniego slotu w płycie głównej. Do zamontowania pozostała wisienka na torcie, czyli górna obudowa. Dla nadania sztywności jest ona podbita cienką blachą. Przednią część wkłada się w zaczepy, natomiast tylna zamyka się na zatrzaskach. Jednostka swoim zaokrąglonym kształtem na pewno wyróżnia się od kanciastych desktopów, które były w tym czasie produkowane. Fajne jest również to logo na panelu przednim. Na naklejce informacja, że komputer został zaprojektowany pod trzy systemy Windows 2098 oraz NT, natomiast w drugim rogu naklejka licencyjna Windows 98. No i chwila prawdy, czyli odpalenie kompa. A więc wszystko w porządku.
Mamy tu troszeczkę inny układ BIOSu. Wszystkie opcje pokazane są na jednej karcie. W łatwy sposób za pomocą kursorów można się przemieszczać pomiędzy opcjami. Są tu również wszystkie niezbędne informacje o procku. Zobaczmy zatem, co znajduje się na dysku Westerna. Przywitał nas stary poczciwy X-Pack. Pomimo wieku dysk daje radę. Skoro już mamy CPU-Z, zobaczymy, czy konfiguracja się zgadza. W programie mamy wszystkie wyczerpujące informacje na temat trójeczki. BIOS prawdopodobnie był aktualizowany, ponieważ widnieje data 2003. Chipset zintegrowanej grafiki to intelowski 810 z współdzieloną pamięcią. Znajdująca się na końcu literka E oznacza obsługę procesorów Pentium 3 i Celeron z magistralą 133 MHz. Pamięci SDRAM mamy natomiast 128 MB. Poszperałem trochę na dysku i okazało się, że jest tutaj nawet zainstalowana gra Driver. Co prawda nie ma karty graficznej, ale raz kozie śmierć spróbuję odpalić. Najwyżej wywali błąd albo się w ogóle nie uruchomi. No i proszę bardzo, na starej Integrze coś odpaliło. Ale to dopiero pół sukcesu, bo trzeba jeszcze załadować mapy. Zobaczymy, jak to działa na trybie przejażdżki. No i super, można jechać na miasto podrywać laseczki. Gra nawet idzie całkiem dobrze, bez zacinek. Intelowski chipset daje sobie tutaj radę. Nawet kiedy pojawia się więcej szczegółów na ekranie.
No i z efektu końcowego jestem zadowolony. Po zamontowaniu jakiejś fajnej grafiki z PCI myślę, że na komputerku można pograć w bardzo fajne tytuły. Jeśli tylko dorwę taką kartę, zrobię upgrade i będzie filmik. Tymczasem dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Widzimy się niebawem w następnym. Trzymajcie się, cześć!